The snow may fall, but I
Kolejny rok dobiega końca. Wiele w nim było dobrych i radosnych momentów. Zdarzały się też i trudniejsze chwile, ale najważniejsze, że byliście Państwo z nami.
Przez cały ten czas spotykaliście się Państwo z dziennikarzami serwisu informacyjnego Agroflash Tydzień, Magdaleną Kowalczyk, Dominiką Panek i Tomkiem Parzybutem, którzy mimo wielu zadań, jakie powierza im ich szef, Witold Katner, zawsze na pierwszym miejscu stawiali Was, drodzy widzowie.
Wybieraliśmy się również w dalekie podróże. Razem z Pawłem Szymaniukiem mieliście Państwo okazję zwiedzić Turcję, Holandię i Kostarykę. Sporo też powędkowaliśmy w tym roku na łowiskach w Polsce i na całym świecie. Ramię w ramię tanecznym krokiem przemierzyliśmy całe Mazury, gotując przeróżne wspaniałości. Najdalej zabieraliśmy Państwa w poniedziałki, bliżej gwiazd. Dalej już się nie dało.
Jesienią spotkaliśmy się na targach w Bednarach, gdzie wspólnie bawiliśmy się i przygotowaliśmy dla Państwa moc atrakcji. Bardzo chętnie odwiedzaliście całymi rodzinami nasze stoisko. Dzięki temu chociaż przez chwilę czuliśmy się jak część wielkiej rodziny widzów TVR.
Na takie chwile warto było czekać. Chcemy podziękować Państwu za to, że byliście z nami przez cały ten rok. Pozwoliliście nam poczuć, że ciężka praca, jaką wykonujemy, jest ważna i doceniana. Zasiadając do świątecznego stołu, pomyślcie Państwo o nas tak samo ciepło, jak my myślimy o naszych widzach przez cały rok.
Radosnych, pogodnych, spokojnych.
Zdrowych świąt upływających we wspaniałej atmosferze. Wasza telewizja TVR.